Tak, to prawda, ten rok jest jakby bardzo wyjątkowym rokiem dla naszej firmy, bo jak Pani zaznaczyła, właśnie w czerwcu minęło 20 lat, odkąd długoletni prezes firmy, pan Aleksander Jankowski, odebrał dokumenty rejestracyjne. Właściwie w ciągu tych 20 lat, czasami bardzo też trudnych, jakby osiągnęliśmy bardzo wiele kamieni milowych, ale także wiele sukcesów. Ale chyba najważniejszym z nich jest nasza pozycja, jaką obecnie zajmujemy na polskim rynku. Jest to pozycja lidera i jednocześnie firmy, która cieszy się bardzo dużym zaufaniem i bardzo dobrą opinią wśród naszych klientów, naszych kontrahentów, partnerów, ale także naszych konkurentów. Jest to niewątpliwie zasługa wyjątkowego serwisu i jakości obsługi klienta, jaką staramy się zapewnić. Na pewno też bardzo wyselekcjonowanego i szerokiego portfolio, ale także wysokiej jakości produktów, z których generalnie jesteśmy bardzo znani. Ale niewątpliwie jest to też efekt ciężkiej pracy, zaangażowania i talentu naszych pracowników, którzy niejednokrotnie są z nami nawet od 20 lat.